Cześć kochani, z tej strony Żaklina, witam Was bardzo serdecznie w skrapowym kąciku. Dzisiaj, jak widzicie, mamy sporo rzeczy do oglądania. Jest to jeden box ślubny. Jak widzicie, mamy duże pudełeczko skrywające w sobie album. Mamy również ozdobne opakowanie na wino oraz pudełeczko skrywające kartkę. Wszystko po kolei będziemy sobie oglądać. I może zaczniemy od opakowania na wino. Postaram się je tutaj Wam umieścić w kadrze, tak byście dobrze je widzieli. Tutaj postanowiłam umieścić folię, jak widzicie. Tutaj mamy kwiatuszki ręcznie robione, zresztą na wszystkich tych pudełeczkach mamy właśnie te kwiatuszki. Mamy również takie ozdobne cekiny. I tak prezentuje się to pudełeczko. Myślę, że będzie bardzo oryginalnie, fajnie przechowywać wino, a później zostanie super również pamiątką. Więc mamy pudełeczko. Teraz pokażę Wam pudełeczko z kartką. Album zostawimy sobie na deser. Takie oto pudełeczko zawiązywane na wstążkę oraz zapinane na magnes. O, słychać. I w środku tego pudełeczka skrywa się kartka. Zobaczcie. Z motywem serduszek, który pojawia się również na albumie, wiązana na wstążeczkę. Rozwiązujemy sobie. I po otwarciu mamy oczywiście miejsce na wklejenie bądź wpisanie życzeń, a tutaj kieszonka na pieniążki. Bardzo często lubicie takie miejsce mieć już w kartce, więc często właśnie robię taką dodatkową kieszonkę. Tak prezentuje się kartka. Pudełeczko. Odkładamy sobie to na bok i przechodzimy do albumu, który jest właśnie w tym pudełku. Jest to białe pudełko z takiej grubszej tektury. Ono jest naprawdę duże. Jeżeli dobrze pamiętam, to 33 na 25, a tutaj grubość zapomniałam. <laughs> Ale mamy tutaj również kwiatuszki, mamy ozdobienie ze wstążek, no i te ręcznie robione kwiatuszki specjalnie zamawiane do tej kolekcji właśnie, z której powstał nasz album.
I oto on. Piękny, duży album schowany w pudełku. Tu oczywiście mamy mięciutkie wypełnienie. I tu mamy schowane taśmy do zdjęć, które można sobie wykorzystać do wyklejenia właśnie albumu. Zobaczmy teraz album. Album, który również ma tutaj te piękne kwiatuszki. Jest tu serce. Wszystko jest, jak widzicie, na papierze lustrzanym srebrnym. Białe płótno iskra, to które bardzo mi zawsze pasuje na ślubne albumy. I podwójna wstążeczka. Rozwiązujemy sobie i zaglądamy do środka. O, mamy tu jeszcze kawałek wypełnienia. Album ma 4 karty, jest stworzony w moim ulubionym systemie Stack the Decks Plusem, który od góry tym razem będzie również miał dodatkowe maty na zdjęcia. Album przeznaczony jest na dwa formaty zdjęć, 10 na 15 ten tradycyjny pocztówkowy oraz 13 na 18. I taki format mamy na sam początek. Tutaj na stronie okładkowej mamy taką książeczkę w tym większym formacie. Jest stempelek, można śmiało wykleić tą książeczkę trzema zdjęciami. Tutaj oczywiście również pod ten ozdobny pasek również można sobie włożyć zdjęcia, można włożyć zdjęcia do tej książeczki. Ta książeczka ma tutaj wbudowany magnes, dzięki czemu nic Wam nie będzie w albumie latało. Kolejna strona. Jak widzicie, mamy również w albumie podpisy, o tym nie powiedziałam, również podklejone na tym lustrzanym papierze. I tutaj mamy klapki, które sobie otwieramy góra, dół. Tu mamy stempelki też, żeby było wiadomo, jakie zdjęcia. Tu mamy już maty luzem, te większe, a więc 13 na 18, a także dwie mniejsze, 10 na 15. Takie maty można wyklejać sobie bez problemu dwustronnie. Dzięki temu zdjęć zmieści się jeszcze więcej. Przechodzimy dalej. Kolejna strona. Mamy tutaj kieszonkę, taką może nietypową, z dwoma matami. A na tej kieszonce mamy dodatkowe miejsca na zdjęcia tutaj.
Rozchylamy sobie te klapki. Tu mamy taką fajną grafikę wyciętą z dodatkowego bloczka do tej kolekcji. Ona oczywiście nie jest podklejona do końca. Tutaj można sobie wsunąć zdjęcie bądź wsunąć i wkleić. Całość oczywiście na magnes. Kolejna strona, bardzo lubiane przeze mnie rozwiązanie, a więc kółeczko, sznurek i ćwieki. Rozwiązujemy sobie, rozchylamy te klapeczki, a tu już mamy taki a la wodospad z pięknym właśnie wykończeniem w postaci dziurkacza. No a tu mamy jeszcze taką dodatkową ozdobną ramkę, pod którą również można sobie włożyć bądź wkleić zdjęcie. Oczywiście te miejsca też mogą służyć do wklejania zdjęć jak najbardziej. I zawiązujemy sobie z powrotem i przechodzimy dalej. Na początek na takiej dużej klapce mamy książeczkę. O, a teraz muszę unieść album, a więc będzie jakiś element pop-up. I zobaczcie, jest w postaci takich jakby schodków. Tu jeszcze dodatkowo mamy podklejonego motylka. Pod niego również można śmiało włożyć zdjęcie i tak samo tutaj para młoda tutaj nie jest podklejona do końca. Bardzo podoba mi się ta grafika. No i te kwiaty są przepiękne. Wszędzie właśnie te róże. Kolejna strona, koperta w fajnym takim kolorze pasującym do kolekcji. Jest to taki pudrowy róż, taki błyszczący. Do tej kopertki można sobie wkładać dodatkowe zdjęcia. Można wkładać też jakieś pamiątki. Ta koperta z drugiej strony jest jednocześnie taką kieszonką. Tutaj można sobie włożyć też zdjęcia, a może coś innego. Można sobie coś zapisać i tu włożyć. Tu już rozchylamy sobie klapki, góra, dół. Kolejna kompozycja z tych pięknych róż. No i tu mamy już tradycyjnie matę na zdjęcia. Tak jak wiecie, polecam sobie dokładać do właśnie tego typu kieszonek więcej zdjęć. Jeżeli tylko jest taka potrzeba, to właśnie takie kieszonki pomieszczą więcej zdjęć. <clears throat> Zawiązujemy. Przechodzimy dalej. Tu mamy takie ciekawe rozwiązanie, które czasami stosuję w postaci takiej opaski.
I w środku mamy tym razem dwie książeczki. Ta mniejsza na zdjęcia 10 na 15, duża na zdjęcia 13 na 18. Ja sobie włożyłam jedną w drugą. No i tu widać tą opaskę. Tutaj oczywiście wszędzie są wbudowane magnesy, po to, żeby tutaj Wam nic nie latało. Jak widzicie, to wszystko dobrze się trzyma. Po wklejeniu zdjęć też będzie się trzymać i nie będzie nic w albumie Wam latało. Kolejna strona, klasyczna dolna kieszeń z taką piękną kartą. No i tu już maty na zdjęcia. Kolejna strona przypomina takie dwie kopertki. Zobaczcie, jakie ciekawe otwieranie. I jeszcze tu w bok. I tutaj tak samo. W jedną stronę, w drugą stronę. Dzięki temu sporo tych zdjęć tutaj się zmieści. Dodatkowo ten motylek oraz ta różyczka nie są podklejone do końca. Tak samo możecie sobie tu wkleić zdjęcie. I zamykamy tak naprzemiennie. I tutaj tak samo. Wszystko też na magnes. Ostatnia strona okładkowa. Tutaj mamy duży wodospad zapinany też na magnesik. I tu popatrzcie, ile miejsc na zdjęcia. Mnóstwo, całe mnóstwo. Jeśli wykleimy sobie z dwóch stron, to kilkanaście zdjęć tutaj wejdzie. I całość fajnie się trzyma, bo mamy magnes. Jak pamiętacie, w tym systemie z Tactytex Plusem można zrobić takie kieszonki, do których można sobie włożyć dodatkowe maty na zdjęcia. U mnie też są 13 na 18, taki większy format. Z drugiej strony są oklejone papierem skrapowym. I te właśnie dodatkowe maty wkładamy sobie od góry do naszego albumu i w sumie mamy 4 dodatkowe miejsca na zdjęcia. Można wykleić je 8 zdjęciami. Tak prezentuje się album. Dajcie koniecznie znać, czy Wam też się tak podoba ta kolekcja, ale ja jestem w niej naprawdę zakochana. Prześliczne kolory oraz te piękne róże bardzo, bardzo mi się podobały od samego początku i bardzo się cieszę, że moja klientka właśnie wybrała również tą kolekcję. I mówiąc szczerze, wcale nie mam jej dość, jeszcze chętnie stworzyłabym nie jeden taki box ślubny właśnie z tej kolekcji, bo jest naprawdę cudowna. Dajcie mi znać proszę, jak Wam się podoba przygotowany przeze mnie box.
O, brakuje tylko jeszcze pudełeczka na album, ale to widzieliście na samym początku. Koniecznie dajcie mi znać, jak Wam się podoba taki zestaw. Oczywiście pamiętajcie o tym, że możecie zamawiać takie boksy również u mnie. Kontakt do mnie w opisie do filmu. Ten boks ma już swoją właścicielkę, ale chętnie wykonam dla Was coś podobnego. To na dzisiaj wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!